Janusz Kulig i Jarosław Baran dzień przed startem do rajdu Elmot na zamkniętym dwuipółkilometrowym odcinku pracowali nad ustawieniami swojego Seata Cordoba W R C Evo trzy. Testy odbywały się na nierównej i krętej asfaltowej drodze, charakterystyką przypominającej odcinki specjalne rajdu. Podczas czterogodzinnej sesji załoga wraz z zespołem serwisowym Shell Helix P T F Seat przede wszystkim regulowała zawieszenie na wymagające dolnośląskie trasy. Testy rozpoczęli z ustawieniami samochodu zastosowanymi podczas rajdu krakowskiego, które z czasem odpowiednio zmodyfikowali.
No szkoda, że tylko dwa samochody W R C zgłoszone są na tegoroczny rajd Elmotu. To jeden chyba z najładniejszych polskich rajdów, wspaniałe odcinki specjalne, bardzo malownicze, urocze. W dodatku rajd Elmotu rozgrywany jest zawsze w maju, co powoduje, że przeważnie jest tutaj ładna pogoda. W tej chwili na rajdy asfaltowe Peugeot zdecydowanie dysponuje najszybszym samochodem. Natomiast jak widać, Seatem też można wygrywać, czego przykładem był rajd zimowy. Myślę, że, że każdy kolejny kilometr, który robię tym samochodem, pozwala mi coraz szybciej nim podróżować. Zobaczymy, no znam trasę Elmotu bardzo dobrze. Czy te nasze umiejętności wystarczą w tym roku plus, plus samochód, którym dysponujemy na wygranie, to zobaczymy. No, będziemy się bardzo starać. Sytuacja jest bardzo ciekawa. Obydwaj z Leszkiem po, po dwóch pierwszych rajdach mamy dokładnie tyle samo punktów, więc zapowiada się bardzo ciekawie dalsza część sezonu. Czy to jest rajd wolny? Ja bym polemizował, to nie jest rajd wolny, to jest rajd szybki, jest to rajd na pewno bardzo techniczny, a przede wszystkim w momencie, kiedy pada deszcz, jest bardzo ślisko.
Miejmy zatem nadzieję, że pogoda utrzyma się przez cały czas trwania rajdu Elmot. Również załoga Peugeot Sport Polska, Leszek Kuzaj i jego belgijski pilot Erwin Mombaerts, jadący drugim zgłoszonym do Elmotu autem W R C, Peugeotem dwieście sześć, testowała samochód przed startem. Jazdy te były niezbędne, bowiem należało odpowiednio ustawić samochód, a zwłaszcza jego zawieszenie. Kuzaj był niezbyt zadowolony, bo auto zbytnio skakało, przez co trudno czasem było utrzymać optymalny tor jazdy. Niezbędne korekty pochłonęły najwięcej czasu. Zapytaliśmy kierowcę o przebieg testu.
Wczoraj mieliśmy dość poważny w sumie wypadek, nie ukrywam. Na szczęście opatrzność nad nami czuwa, bo obeszło się bez jakichkolwiek uszkodzeń, nie mówiąc o obrażeniach załogi. Natomiast no, fakt jest jeden, że pracujemy nad zawieszeniem i jesteśmy chyba na razie w ślepej uliczce. Nie ukrywam, dużo, dużo stresu mnie kosztuje każdy przejazd samochodem. Ten samochód ma tyle zalet, a niestety jedną wadę i chciałbym to poprawić, ale <clears throat> na razie czarno to widzę. Myślę, że przygotowani jesteśmy dobrze. No zobaczymy, do czego nas doprowadzą testy. Postaram się pojechać szybko, a jeżeli samochód będzie się jednak źle prowadził, nie sądzę, żebyśmy po prostu no, stawiali wszystko na jedną kartę. Chciałbym dowieźć cały samochód na metę, to jest myślę, że bardzo istotne. No oczywiście nigdy nie powiedziałem, że nie będę walczył i tym razem tego też nie mówię.
Walka będzie na pewno bardzo ciekawa.
Wbrew temu, co widzimy, Sebastian Frycz w zbliżającym się rajdzie Elmot nie pojedzie jednak na rowerze, tylko nowym samochodem Oplem Corsa tysiąc sześćset Junior W R C. Utalentowany kierowca ze Szczyrku po zwycięstwie w rajdzie mazowieckim będzie starał się pokazać, że mocną ośką można w Polsce powalczyć z samochodami grupy N. Frycz, pilotowany przez Macieja Wisławskiego, jest bardzo zadowolony ze zmiany grupy i zespołu.
Dobre strony tego samochodu to jest na pewno bardzo, do, bardzo krótka droga hamowania. No i przede wszystkim skrzynia, skrzynia sekwencyjna, skrzynia biegów. A złe strony według mnie, no, jestem przyzwyczajony do bardzo ciężkiego samochodu Mitsubishi Lancer, a ten samochód jest o czterysta pięćdziesiąt kilo lżejszy i troszkę mi skacze na drodze.
Relacja z rajdu już za tydzień.
Mało ciekawa dla